Cześć, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam samochód, który w czasach swojej świetności cieszył się milionami sprzedanych egzemplarzy. Przed Wami hybrydowa Toyota Corolla GR Sport, rocznik 2021 z zamontowaną instalacją gazową. Zaczynamy! Tak jak powiedziałem na wstępie, Toyota Corolla była liderem sprzedaży wśród samochodów osobowych dzięki właśnie swojej niezawodności. Corolla jest produkowana już bardzo długo, bo od 1966 roku, najpierw jako segment B, a następnie segment C, a w dzisiejszym odcinku prezentowany samochód to 12. generacja Corolli. Toyota po 13 latach wróciła do starego nazewnictwa modeli Corolli. Obecna generacja jest produkowana w trzech typach nadwozia. Tu akurat jest wersja kombi, jest jeszcze sedan i hatchback, natomiast wcześniejsza generacja Corolli w wersji hatchback nazywała się po prostu Aurisem. W kwestii wyglądu samochód ma sportowe zacięcie, a widać go m.in. po czarnej atrapie chłodnicy, czarnych lusterkach, czarnym dachu. Felgi 18-calowe również wyglądają sportowo. Zerkniemy jednak pod maskę i zobaczymy, czy tam jest również sportowy charakter. Silnik o pojemności 2 litrów z oznaczeniem Hybrid. Jest to silnik spalinowy, który ma moc 152 koni mechanicznych oraz silnik elektryczny o mocy 109 koni mechanicznych. Łączna moc obydwu układów niestety się nie sumuje i ma 184 konie mechaniczne mocy. Mamy tutaj silnik na dual wtrysku, czyli podwójny układ wtryskowy, wtryski bezpośrednie oraz pośrednie. Instalacja zabudowana jest estetycznie, jest nieco widoczna w tym przypadku, widać przewody, wtryskiwacze, natomiast estetyki na pewno tutaj nie brakuje. Zobaczmy teraz miejsce, w którym klient będzie tankował gaz. Jak to zwykle bywa, zabudowane jest pod klapką wlewu benzyny. Mamy tutaj pełne złącze. Przykładamy pistolet i tankujemy. Bardzo wygodne rozwiązanie w kwestii tankowania gazu. Przejdziemy teraz do bagażnika.
Jak to zwykle bywa w przypadku samochodów z nadwoziem kombi, ma on dużą pojemność 596 litrów, natomiast ze względu na napęd hybrydowy jest o 15 litrów mniejsza. Pod podłogą znajduje się zbiornik w kształcie koła zapasowego o całkowitej pojemności 67 litrów, jednak z uwagi na 80% stopień napełnienia zatankujemy do niego 53 litry gazu i pokonamy dystans około 700 km w zależności od stylu jazdy. Podłoga bagażnika po montażu zbiornika nic nie odstaje, jest płasko, nie ma żadnego progu załadunku, także wszystko tak jak było fabrycznie. Wsiadamy do Corolli i jedziemy na krótką przejażdżkę. Miłym zaskoczeniem w tej wersji Corolli jest dla mnie HUD display, czyli nic innego jak wyświetlacz, który pokazuje informacje o prędkości na szybie. W dodatku samochód ma sportowy charakter również w środku, czarna podsufitka, sportowe fotele, czerwone przeszycia na kierownicy. Da się odczuć sportowego ducha w tym modelu Toyoty. Z wyposażenia na pokładzie możemy wyróżnić m.in. automatyczną skrzynię biegów, duży ekran inforozrywki, elektroniczne są również zegary, automatyczna klimatyzacja, tempomat, duży stopień regulacji kierownicy oraz foteli, czyli tak naprawdę wszystko, co potrzebne do komfortowej jazdy. Jestem również miło zaskoczony jakością wykonania. No, nigdy nie twierdziłem, że Toyoty są jakoś źle wykonane, natomiast tutaj wszystko jest miękkie w dotyku. Wszystkie elementy pokryte są jakby skórą, tak to przynajmniej takie wrażenie sprawia. Więc w tej kwestii na pewno duży plus dla Corolli. Mimo że nie plasuje się wśród samochodów premium, można z powodzeniem go za taki uznać. Tak jak wspomniałem przy omawianiu silnika, mamy tutaj podwójny układ wtryskowy, tak zwany dual wtrysk, czyli dwa komplety wtryskiwaczy, 4 pośrednie, 4 bezpośrednie i wszystko tak naprawdę zależy od naszej jazdy, który komplet będzie pracował. Przy jeździe spokojnej będą to wtryski pośrednie, natomiast przy większych obciążeniach będą już to wtryskiwacze bezpośrednie.
Instalacja gazowa zamontowana przez naszych mechaników w 100% odwzorowuje układ wtryskowy, czyli w przypadku instalacji gazowej również mamy wtryskiwacze pośrednie oraz bezpośrednie. Gdy będą pracowały wtryskiwacze pośrednie, będzie pobierany w 100% gaz, natomiast przy pracy wtryskiwaczy bezpośrednich będzie konieczny dotrysk benzyny w ilości od 10 do 15%, a 85 do 95% wtedy będzie pobieranego gazu. Jakie będzie spalanie w przypadku zasilania benzyną? Komputer pokładowy pokazuje 6,9 litra i takie informacje też możemy znaleźć wśród portali internetowych, czyli około 7 litrów średnie spalanie benzyny. W przypadku gazu będzie podobnie, gdy będą używane również wtryskiwacze bezpośrednie, konieczny będzie dotrysk. Możemy przyjąć spalanie gazu na poziomie 7 litrów plus niecały litr benzyny. Ale tak jak mówię, wszystko zależy od naszej jazdy. Sprawdzimy teraz, jak samochód się zbiera. Bardzo fajnie się zbiera, to już mogę powiedzieć. Moment i mamy stówkę, więc sportowy charakter również podczas przyspieszania jest obecny. Sprawdzimy jeszcze, jak samochód przełącza się między paliwami. Jedziemy na gazie, przełączamy na benzynę i z powrotem na gaz. Żadnego szarpnięcia, w ogóle nie było czuć momentu przełączania się między paliwami. Samochód identycznie pracuje na zasilaniu gazem, a jeździmy za połowę ceny. Samochód ma przejechane zaledwie niespełna. Samochód ma przejechane niespełna 19 tysięcy kilometrów, zatem pan Szymon, którego zresztą serdecznie pozdrawiamy, będzie eksploatował samochód jako taksówka, z czym się wiążą duże roczne przebiegi. Będzie jeździł o wiele taniej oraz ekologiczniej. I oczywiście pan Szymon otrzyma naszą 5-letnią gwarancję na całą instalację oraz wszystkie jej podzespoły na okres 5 lat bądź 100 tysięcy przejechanych kilometrów. W przypadku nowych samochodów istnieje możliwość dokupienia dodatkowego ubezpieczenia gwarancji na silnik i w przypadku, gdy producent odrzuci taką reklamację, można skorzystać z tego dodatkowego ubezpieczenia.
Zapomniałem Wam jeszcze pokazać znaczka GR Sport, który znajduje się na tylnej klapie. Podsumowując, jeżeli macie taką Toyotę bądź inny model, do którego chcecie zamontować instalację gazową, z powodzeniem możecie to zrobić w Automixie. Tymczasem dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!